Moi drodzy, na kanale Palion macie już zwiastun do Niebieski Słek. Wbijajcie wszyscy i napiszcie, że jesteście z kanału Palion Roblox. Zaspamcie w komentarzach Palion Roblox to jest siła, moi drodzy. Wbijajcie kanał Palion, Niebieski Słek i komentujcie. Sprawdźcie, jak to brzmi. Ale moi drodzy, dzisiaj organizujemy imprezę na basenie, moi drodzy. Jest za oknem zima, jest ciemno, się robi szybko, ale przyjaciele, w Robloxie pora zrobić basenową imprezkę. Ostatnia basenowa imprezka w tym roku. Mamy podgrzewany basen, mamy piękny dom. Obok mnie jest... Ej, Olek ma lepszy dom niż ja? Ale nie ma basenu, ma tylko jacuzzi. No widzowie, chociaż tyle, ale patrz, jaką on ma hawirę, ty! Co tu się dzieje? Ale zobacz, ja mam nawet na zewnątrz takiego grillka eleganckiego. No on tego nie ma, on tego nie ma. Ej! Nie mogę otworzyć tych drzwi? Halo, otworzyć mogę, dobra, jest, aha, jestem w garażu. No to widzowie, idziemy do... A to jest światło? Brama otwarty, proszę bardzo widzowie, jedziemy na miasto. Dlaczego jedziemy na miasto? Moi drodzy, musimy ogarnąć jakieś osoby na tą imprezkę. Zobaczymy, czy... Jaką ma furę? Co jest? Ja nawet auta nie mam. Co tu się odwala, ty? Dobra, ej, naprawdę, dobra, Olek jest gdzie? Ty, jaka... On, otwarte drzwi. Ej, dobra, ta chata...
Ja nie mogę, ale bitcoina wywaliło w kosmos!
Co? Gdzie ty?
Kolejne mieszkanie kupuję.
Olek!
Co? Tu.
Jaki ty jesteś bogaty!
Siema, Palion! No jestem, no, siano się nie trzyma akurat w tej grze.
Co jest? Jaka chata! Ja nie mogę! Ale
Nie no, prowadzać się nie będę, bo to potrwa chyba z 3 lata, bo to są 3 piętra.
chcę taką w prawdziwym życiu, chcę taką.
Chcesz? A jak taka będzie, to cię odwiedzasz.
Bardzo. Dobra, ale idziemy!
<laughs>
Olek, ja chcę cię zaprosić na imprezę basenową, nie ma Leona z nami niestety, ale pojedźmy na miasto i spróbujmy kogoś znaleźć, żeby zaprosić kogoś na imprezkę, może co?
Spoko, dawno nie było imprez z randomami. A co, ty moim chcesz jechać?
Możemy... No ja nie mam swojego.
Nie masz auta? <laughs> Ale biedak.
Nie mam niestety, nie mam, może...
<laughs> A widzisz jakiś środek nawiązujący do moich włosów?
No jest żółty, no w ogóle jaka fura, co ty... Yo, jak to zasuwa ten Mercedes, co jest?
Czekaj, to jest za szybkie, ja tu muszę w nawigacji sobie władować.
No Olek ma lepszy, tam ładniejszy ma dom, ale też nie mam słabego.
Dobra, jedziemy.
Dobra, sprawdzam mapę, jedziemy do centrum miasta, czyli musimy przejechać przez most, panie Oleczkowy.
Wiem, tutaj w prawo zmieniam pas, kierunkowskaz.
Tak jest, jedziemy widzowie, jedziemy znaleźć jakieś osoby na imprezkę, zobaczymy, czy ktoś tam będzie. Zobaczymy, czy ktoś będzie. Dobra, możemy...
Ty, a ile osób chcemy na tej imprezie?
Najpierw możemy iść...
Ej, pod prąd, baranie, ośle na dole jedziesz!
A kto tu jedzie? Ej, ktoś autobusem jedzie, co jest?
Nie widzisz autobusu? No przywalił mi dzwona, pod prąd jechał!
Ja nie mogę, byłem zagapiony na mapę.
Ale mnie wkurzył.
Zagapiony na mapę byłem. Możemy iść w kościele, kogoś znajdziemy?
<laughs> No, zakonnicę jedynie. <laughs>
<laughs> No to możemy pojechać może... Chodź na... może na siłownię.
Na siłownię? Przecież na siłowni...
Jakiegoś... Bo ty szukasz dziewczyny, to trzeba ci znaleźć, dawaj.
Czekaj, siłownia, siłownia.
Trzyma ci znaleźć, no.
To są fresh bitesy jakieś? Czekaj, tak nie rób się, nie wolno tak zakręcać.
Czekaj, już ci mówię, gdzie jest siłownia, już ci mówię. Tutaj, dokładnie tutaj i tu jest siłownia.
Czekaj, zaparkuję tak, żeby... Gdzie?
Zrobię lepsze, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Jeszcze?
Lewo, lewo i znowu w lewo.
O, chciałem driftem! Sorry!
Ej! Jaki kierowca.
Chciałem przydriftować.
Kierowca, wjeżdżasz w autobusy?
Nie, oni we mnie wjeżdżają.
Dobra, mamy to, jesteśmy. Dawaj do środka, szukamy osób.
Myślisz, że...
Halo?
Halo?
Pustki?
No kto ćwiczy na siłowni o 5 rano, o 6:40?
Nie ma nikogo?
Czekaj.
Dobra, idziesz do damskiej szatni.
Nie ma nikogo.
<laughs> Zamykam cię.
<laughs>
Na basenie nie ma nikogo. No kurde, jakie pustki. Tam widzę Asia Roblox?
Jaka Asia Roblox?
Tam jest jakaś Asia Roblox tam w tej. Dawaj, spróbujemy zagadać, chodź.
Czekaj, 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 wsiadaj.
Czyli ty spróbujesz, ja mam dziewczynę, ja z nią nie gadam, ale ty możesz ją zaprosić, jak chcesz.
Kurde!
Co ty robisz?
No próbuję driftować, chciałem przyszpanować przy niej, ale czekaj.
Dobra, ja dojadę, ty już możesz wejść do tej restauracji.
Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Nie wychodź! To będziesz...
Co?
No jak ona zauważy cię w tym aucie, to ciebie będzie wolała.
No co ty gadasz? Że ona jest w ogóle tyłem odwrócona.
Rum, bum, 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 bum.
Jo, ona jest w kawiarni, w jakiejś restauracji. O, wezmę sobie napój, bo za darmo.
<clears throat> To pa, jak to się robi, nauczycie?
Dobra, idź pierwszy, idź pierwszy, no.
Cześć maleńka, czy ty siedzenie jest wolne, czy siedzisz z kimś, czy z kimś, czy sama?
Daruj sobie, głupku, i idź stąd.
O, jaki ona ma głos.
Lubię to, taka niedostępna, no dobra, to możemy porozmawiać. Ogólnie z moim ziomkiem robimy dzisiaj imprezę w jego domu.
O Boże, ochrona!
Jaka ochrona?
<laughs> Dzień dobry.
Chwila z twoim kolegą.
Tak.
Hej!
Cześć Asia, cześć, miło poznać. Jak coś to ten, Olek cię chciał, no mów co Olek, w sumie co.
No chciałem ją na imprezkę zaprosić do ciebie, ale jak mnie tak zlała, to mam ją gdzieś.
Dzięki, chętnie wpadnę, ale bez
O, dobry sok, dobry sok.
Wpadniesz?
ciebie wpadnę tutaj z kolegą.
Jak beze mnie?
Ej, nie, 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 ja mam dziewczynę Asia, jak coś, więc no,
Spokojnie, chodź za mną, coś ci pokażę.
jakby się dowiedziała, to ja nie chcę ten, ale.
O Boże, chwila! Czy ty przyjechałeś tym złomem?
Jakim złomem? To jest Mercedes C-klasa najnowsza.
Zobacz na to, to jest moja super bryka.
Wow!
Wow!
Bugatti, co jest?
Ej, dobra, jestem nikim przy tobie.
Chodź, może się przejedziesz, prowadź.
Dobra, ty, ja nie, ja mam jechać? No dobra, mogę, chciałem, zawsze marzyłem poprowadzić
Mhm.
Palion!
taką furę. Jakie auto, ty?
Zawsze to się tak kończy.
Tak, podoba ci się.
Miała być moja.
Chyba jestem blacharą, no.
Ty też? Ja też.
<laughs> Ale fura, dobra, jedziemy, dawaj Olek za mną, jedziemy na chatę do mnie.
<laughs>
Ehe, ten głupek nas nie dogoni.
Ale czemu głupek, czemu głupek? To jest mega spoko ziomek właśnie, powiem ci, że on jest lepszy o wiele niż ja. I ogólnie jest mądrzejszy, jest o wiele milszy. Bardzo miły człowiek, nie?
Fajnie, okej, może gdzieś mnie zawieziesz.
No jedziemy właśnie, o, tamte kolorowe domy, widzisz je? Te dwa takie, niebieski i zielony.
Podoba mi się ten zielony.
No, a niebieski <laughs> jest lepszy, patrz, zaraz zobaczysz zresztą. Patrz, jaki ten niebieski dom jest piękny. Zobacz.
Beznadziejny.
Co?
Tak, beznadziejny jest. Poczekaj, tylko zaparkuję w twoim domu.
Boże, jak wy zasuwacie tym Bugatti, nie dało się was dogonić w ogóle.
No dobra, musisz ją podrywać jakoś, Olek, no kurde, bo ona coś ode mnie chce.
Ale jak już odbiłeś mi ją na start?
No i przecież ja nie chcę być z nią, rozumiesz, nie, nic.
Zawsze to tak wygląda. Jak idziemy, to zawsze ciebie wybierają.
Nawet nie chcę, żeby to była moja koleżanka, ja po prostu... Ty miałeś coś zrobić, no weź coś zagadaj.
A może będę tak niedostępny jak ty?
Palion, idę się rozgościć w domu.
Dawaj, bądź, graj niedostępnego, graj niedostępnego.
Okej.
Dobra, idziemy. Idziemy na imprezkę.
Ale to jak się gra niedostępnego, bo ja nie wiem.
Gdzie jest mój pokój?
Nie wiem, no musisz sam jakoś kreować.
Okej.
Pokój! Tutaj, tu z Olkiem.
Nie twój interes jest twój pokój.
Tu z Olkiem możesz mieć pokój.
Dzięki, wolę nie. A gdzie ty śpisz?
Ja na pewno nie tu, ja gdzieś się kimnę, a wybierzcie sobie.
Okej, to ja się tutaj kimnę.
Dobra, dobra, Olega, ty gdzie się kimniesz?
No to był mój pokój, ale no dobra, odstąpię i mam ją gdzieś. Dobrze, dobrze, Palion?
Właśnie, idź stąd.
Dobrze, Palion?
Nie no, nie, będzie kłótnia, przestań.
Ale jestem niedostępny, przecież powiedziałem, żeby sobie ten...
Będzie kłótnia, będzie kłótnia.
A to jak się gra niedostępnego?
No, nie wiem, bardziej graj dostępnego, a nie niedostępnego. Weź z nim zagadaj, idź.
A. Ty, śpimy razem.
Chyba oszalałeś.
<laughs>
Ja?
Tak, jesteś jakiś głupi.
Dlaczego ty tak? Nie jestem głupi, nie mów tak, jestem mądry.
Odejdź ode mnie, ratunku!
Ale to ty mnie gonisz przecież.
Dobrze, w takim razie, no więcej osób nie ogarniemy chyba na tą imprezkę basenową. Spędzimy ją po prostu w trójkę, więc no można przygotować jakieś, nie wiem, jakieś jedzenie, możecie przynieść na stół, tutaj położyć jakieś, ja też znajdę jakieś jedzonko, poczekajcie. Co?
Palion, mam pytanie.
Co tam?
A może pozbędziemy się twojego kolegi?
Nie no, nie, no co ty, co ty, co ty? Czemu?
Tak, tak będzie lepiej.
Nie, Olka nie możemy, ale co, nie lubisz, naprawdę?
Ej, Palion!
Co?
Chodź na chwilę.
No, dobra, zaraz przyjdziemy. Co jest?
Dlaczego ty ją podrywasz? Przecież ja ją miałem podrywać.
Nie podrywam, nie podrywam, ona po mnie podchodzi.
No to jakim cudem ona cały czas za to...
Tak, ona tak, podchodzi do mnie i mówi: ej, a Palion, a może wywalimy tego Olka?
Uuu, do basenu skoczyła. No i chcesz mnie wywalić jeszcze z imprezy, którą...
Nie, Jezu, co ty gadasz?
Nara.
Dobra, powie, nie, chodź! Chodź, powiemy jej, że idziemy na zakupy, chodź.
Zakupy? A w sumie tak, bo nic nie mamy kupionego.
No, trzeba kupić. Asia masz na imię, tak?
Tak, dokładnie.
Pojedziemy sobie na zakupy, możesz coś na stół możesz dać jakieś rzeczy już i ten.
<laughs> Ale żart mi się przypomniał.
Co?
Dobrze, Palion, weź sobie moje auto.
Asia, weź... Asia.
Dobra, ale muszę z Olkiem jechać.
Asia. Asia, powiedz Joanna.
Nie odzywaj się do mnie, głupku.
Powiedz Joanna. Powiedz Joanna, Asia.
Co? Czemu?
Dobra, weź ty powiedz Joanna.
Joanna.
A ja Joantek.
<laughs> Kumasz.
Ja nie mogę, dobrze, że ona tego nie słyszała, dobrze, że ona tego nie słyszała.
Dobra. <laughs>
Asia, weź tam daj jakieś rzeczy na stół, a my pojedziemy jeszcze po resztę.
Dobrze.
Ja cię kręcę, jedziemy jej furą, czaisz to?
Joantek.
Jedziemy jej furą.
Ej, daj się karnąć, bo nam się nie da karnąć.
Kurde, nie umiem wyjechać. <laughs>
<laughs> Co za baran. Daj mi to lepiej.
Nie, jedziemy, bardzo mi się podoba jazda tą furą. Dobra, czy jedziemy na miasto, jedziemy do supermarketu, musimy kupić jakieś rzeczy.
No też by mi się podobało.
Ej, tu jest, patrz, jaki tunel kozacki.
Ej! Pod prąd jedziesz!
No mam to gdzieś, jedziemy po rzeczy na pool party, na imprezkę basenową.
Lista. Co trzeba kupić?
Są...
Sok, kubki, chipsy, balony, dmuchańce. Co jeszcze się kupuje?
No. Weź, starczy chyba.
A co, więcej kasy nie masz na imprezę?
No a co ty chciałeś jeszcze?
Ja mogę zapłacić.
A co?
No nie wiem.
Kurde, kto postawił ten znak?
<laughs> Ty jeździć nie potrafisz.
No jedziemy, jedziemy, dobra.
Ej, a jak robimy grilla, no to burgerki ty robisz takie szefowskie.
No można zrobić jakieś burgerki. Chodź, śmigamy. Śmigamy do sklepiku, dobra. Co możemy kupić? Co my tu mamy? Cukierki. Kup jej coś, jakiś prezent.
No ale czy tak powinienem je kupować?
Misia.
Ledwo ją znam.
Weź jej misia, weź jej misia.
Przecież wiesz, ile on kosztuje?
O, ja będę kasował. <laughs>
<laughs> Wyłaź, nie mogę misia kupić.
Kurde, co możesz kupić? Nic nie możesz zabrać.
O, ciasto weźmiemy.
Weź jej lizaka, cokolwiek weź jej. Nie to, zostaw to, weź jakieś cukierki.
Cukierki, ale jakie?
O, patrz. Kurde. Wiesz, ty tutaj masz, patrz, lizaka.
Co?
Albo...
Lollipop, lollipop. Nie da się, to jest ozdoba.
Czekoladę i weź cokolwiek jej weź, chodź.
Czekaj, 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 czekaj.
Musisz jej jakiś O!
Mam lizaka.
Idealny sklep, żeby jej prezent zrobić, zobacz.
Nie, no tyle pieniędzy na nią nie poświęcę. Przecież wiesz, ile to kosztuje?
No kupuj! Taki dom postawiłeś, to się stać na takie rzeczy.
Ale co? Wisiorek? Ej, tu jest obroża?
No weź, nie, obroży nie kupuj.
Dawaj obrożę i wezmę.
Nie, weź ten, no cokolwiek z tego bym wziął.
<laughs> Który? Ale który?
Mam ci doradzić, tak? Ja się nie znam.
No, ktoś musi.
Ten w motylki, naszyjnik będzie spoko na start.
Te kolczyki? Naszyjnik.
Masz? Nie zakładaj go!
Czekaj. Nie da się go wziąć, tylko da się spróbować.
<laughs> No naprawdę? Nie masz pieniędzy na to?
Serio. Biedny jestem, no co dom...
O, a tu też można zakładać, tak? No nie mogę.
Gdzie tu?
Możesz brać? Brać. O! Szminkę jej kup!
To... Szminkę to powiesz, że jest brzydka i że...
A to! Mogę stawiać milion szminek na ziemi.
Ty, milionerem jesteś.
No, masz jakieś, weź jakieś rzeczy.
Nie.
No musisz jakiś prezent jej ogarnąć.
Ale ja nigdy nie kupowałem kosmetyków.
Cokolwiek jej weź z tamtego sklepu.
Chipsy jej kupię, takie chipsy tęczowe.
Ja ogarnę, zobaczę, czy to jest jakiś sklep. Kurde, no kino? Nie ma nic z jedzeniem?
Jak ty te rzeczy podnosisz? O.
Nie ma nic z jedzeniem? O, jest coś. <gasps> Dobra, zabieramy, zabieramy. To zabiorę. To zabiorę.
To zabiorę. Dobra, i to zabiorę.
Palion!
Mamy już jakieś jedzenie. To zabiorę, jakiś sos zabiorę. Dobra, no jakieś jedzenie mam, możemy chyba wracać. Masz jakieś prezenty?
Szminka. I lollipop.
Co ty se pomalowałeś na twarzy?
Jakim cudem?
A co ty masz na twarzy?
Ej, bo się zarumieniłem, jak jej to kupowałem.
Ja nie mogę. Dobra, chodź, chodź, jedziemy do niej. Widzowie, wracamy do niej i robimy pool party, no w końcu, w końcu. Zrobimy całą imprezkę basenową. Świetnie, świetnie.
Dalej dmuchańców nie mamy.
Olek, czy ty możesz jakoś, nie wiem, żeby ona ci... O nie, zniknęła fura. Dobra, ja sobie wezmę sam.
Nie.
O.
Takim czymś to ja nie będę jeździł.
Dawaj. Jakie to szybkie.
Przecież... Gdzie szybkie? Przecież to słoń nas by wyprzedził teraz.
Ja co jej powiem, ja nie wiem, gdzie jej auto, chyba zostało skradzione.
<laughs> Źle zaparkowałeś i policja zawinęła.
Jaki fajny Fiat, nie powiesz mi, że nie.
<laughs> No nie.
Tak, jedziemy jak króle.
To wygląda jak wózek golfowy.
Jedziemy jak króle. <laughs> Ha!
Tak, króle.
Jedziemy jak króle, ale za wolne to jest, ci powiem.
No jest to bardzo wolne.
Dobra, beta. BMW to jest moje drugie.
BMW, BMW, BMW.
Jazda, jaka fajna Z4 BMW to jest fajne, fajne, fajne.
Skąd wiesz?
No bo znam się.
A, takie kupisz?
Serio, no, podoba mi się.
O.
Ale jedziemy i ty masz, o już widać jej nick. Widzowie, no nie wiem, Olek chyba nie potrafi podrywać dziewczyn po prostu.
Jak nie potrafiona z automatu nazwała mnie z głupkiem i powiedziała ochrona, ochrona.
Nie wiem, masakra po prostu, masakra. Dobra, widzowie, a wy wbijajcie oczywiście, zamawiać sobie płytę i bluzę i na Niebieski Swag piosenkę musicie wbijać wszyscy. Wszyscy wbijać na piosenkę Niebieski Swag, już zaraz będzie trailer. Dobra. Jesteśmy Asia.
Asia?
O, Asia ma chillerę.
Hej.
Asia, mam prezent.
O kurde, jakie rzeczy, wow, Asia.
Nie, dzięki.
Ty, Asia ogarnęła całe jedzenie już.
Nie chcesz? To po co my do tego sklepu jechaliśmy?
Nie, ale wiesz co, Olek, oddam ci za to pieniądze, trzymaj.
Ale nie musisz, ja mam bardzo dużo pieniędzy.
<laughs> Ja cię kręcę.
Dzięki, mam to gdzieś.
<laughs>
A szminki nie chcesz?
Palion, może się umówimy.
Ja nie mogę, ja mam dziewczynę, Asia, już ci mówiłem, ale...
Nie, nie chce mi się już tu być.
No Olek!
Nie.
Kurczę, walcz, a nie, jesteś taki cienias, że się poddajesz od razu? Tak?
Ja mam chillerę.
Tak się poddajesz od razu?
No stary, kupiłem jej szminkę lizaka, a ona do mnie pieniędzmi rzuca. Fajnie w sumie, podobało mi się to.
Nie, chodź, chodź, walcz, walcz, chodź.
Walcz!
Masz walczyć. Dobra, no to co, zaczynamy imprezkę basenową od teraz, co?
Tak, zaczynajmy.
Dobra, to ja zaczynam tańczyć. Uhu, ale impra! Ale wiksa!
O mój Boże.
Czujesz to? Czujesz to? Pa, bo ja tu czuję.
Palion, proszę, zrób
Pa!
Co ty robisz?
coś z nim.
Ja...
A pa, umiesz tak, umiesz tak, umiesz tak, Palion tak nie potrafi.
Co ty robisz?
A może to, pa, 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 albo tu.
Nie, Asia, nie podoba ci się to?
Nie.
Przecież ja tak nie umiem.
U.
No i co z tego? To jest głupek, zachowuje się jak klaun.
<laughs>
Nie, no nie.
Takie rzeczy to ja widziałam w cyrku.
Ej, zróbmy sobie zdjęcie, chodźcie tu, zróbmy sobie selfiaka.
Zaraz zrobimy, chodźcie, zjemy sobie na razie kolację i wbijamy na basen, dawajcie. Chodź Olek, zjemy coś. No tutaj Asia przygotowała i chyba to jest...
Mam nadzieję, że to nie zatrute.
Brać. Aha, czekaj, ja to chcę zjeść. Asia, czemu nie jesz z nami?
No bo nie jestem głodna, wolę na ciebie popatrzeć.
Co?
No co?
Nie no, git, Asia, w sensie spoko.
Okej.
Jak ci w ogóle podoba Olek?
Nie podoba mi się w ogóle.
Ciekawe, czy ten głupek umie tak.
<laughs>
Jak? Potrafię tak!
Ona na głowie stoi, na ręce, wow!
No właśnie.
Szacun, szacun, Asia, szacun mega. Pokaż Olek, czy potrafisz tak. Ej, zobacz!
Pa, ja umiem tak, ja umiem tak!
No Asia, nie podoba ci się to?
Tak jak mówiłam, to jest klaun.
Ja klaun, to ty klaunowałaś przed chwilą, ale mnie wkurzyłaś! Nie.
Wiesz co, do ciebie bardziej pasuje coś takiego. Taniec małpy.
<laughs>
B, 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 B.
Dobra jest Olek akurat. Dobra jest.
Dobra, no to super, to cieszę się, że się dogadujecie.
No ej, no czemu ty? Ja nie mogę, Olek, ale ty jesteś... Właśnie nie masz dystansu do siebie, nie masz dystansu.
Dobra, pool party! Dystansu on od klaunów, pajaców mnie wyzywa.
Dobra, usiądźmy sobie, popatrzmy w ognisko. Olek, siądź na środku. Olek. Olek.
Nie mogę. O.
Asia, siądź obok Olka.
Nie, dzięki.
Czemu tak nie lubisz Olka?
Nie, że nie lubię, po prostu jest dziwny.
<laughs>
Ty ewidentnie czerpisz z tego frajdy, że ona mnie ciśnie.
No, tak się już się gada. No dobra, to co, bo jak już jest noc, zaraz będzie woda w basenie zimna.
O, jestem Olek, wow, jakie mam bicepsy, ja nie mogę, Asia, popatrz na mnie.
<laughs>
A dokładnie, tak jest.
Wow, ale jestem super, aha.
Ona ma taką bekę z ciebie. Ej, ty masz psa. Może na psa ją poderwiesz.
No mam psa.
Dawaj na psa.
Właśnie nie wiem. No psa?
Dziewczyny lubią zwierzęta, dawaj.
A to wezmę szczura.
Nie, ja nie mogę, ty się wkopujesz jeszcze bardziej.
Ale pies kosztuje 130 robuxów, nie wydam tyle na nią.
Masz go przy nodze, zobacz. Asia, zobacz jakiego ma psa, korgi, zobacz.
O, widzisz? Widzisz? Jaki fajny?
Fajnie, że chociaż ma psa w swoim życiu.
<laughs>
Pa, siedzi mi na głowie.
Nie mogę. A to co, wskakujemy do basenu?
Super, Palion, chętnie z tobą popływam.
No.
A nie z Olkiem?
Nie.
Nie?
O, ale fajnie w tym basenie, no w końcu! Ostatni dzień w basenie w tym roku dosłownie, nie? Nareszcie, nareszcie, pięknie się kąpiemy. Pool party, widzowie, jest w dechę, podoba mi się. No to co, może jakieś zabawy, co?
Jakie zabawy? Ja już się pobawiłem za dobrze.
Wyzwania, wyzwania i pytania dawajcie, co wy na to?
O nie, no dobra.
W basenie. No dobra, a czemu masz chomika?
No bo to mam.
<laughs> Nie mogę. Ej, Asia?
Olek, wyzwanie czy pytanie?
Wyzwanie, bo jestem odważny.
Idź do domu i nie wracaj.
<laughs>
Okej.
Juhu, no i wpalion.
Ja nie mogę, co?
Hej.
<laughs> Tego, gdzie? Nie no, muszę iść po alko, bo ja się umówiłem z nim, no nie może iść.
Nie, zostaw go.
Czemu?
No, jest nudny.
Nudny? Nie, no właśnie jest śmieszny. Śmieszny jest Olek.
Nie, właśnie jest nudny.
Nie wiem, ja lubię Olka, jest mega spoko.
Ja nie.
Musiałabyś też Leona poznać, też jest mega spoko. Taki bardziej...
Fajnie, wolę ciebie.
No czemu mnie? Ale wiesz, że ja mam dziewczynę, już ci mówiłem.
No i co?
No, już jest 8 rano i musisz wracać do domu.
No to może mnie odwieź.
No... A czemu? Ale Olek by ci zawiózł. Nie no, ale przecież ty masz takie auto, ty na luzie wrócisz do domu przecież.
Spokojnie, Palion, coś ci pokażę.
Co? Co? Ej, pocałowała mnie! Nie.
No co?
Ja mam dziewczynę, Asia, co ty robisz?
Spokojnie.
Nie, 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 ja idę, Asia, musisz sama pojechać do domu. Olek! Olek! Olek, jesteś tu? Zamykaj drzwi. Olek!
<laughs>
Olek! Zamykaj drzwi!
Nic nie zamykam.
Olej ją, olej ją! Olek, zamknij drzwi.
Jakie drzwi?
No drzwi domu zamknij.
Przecież on i tak tu nie przyjdzie, bo to jest mój dom.
Zamknij te drzwi, zamknij je.
No.
Dobra, stary, ona mnie pocałowała.
Co?
Dała mi buziaka, ja od razu uciekam. Ja jej mówię, przecież mam dziewczynę, co ty w ogóle odwalasz? I...
Ale co Maja na to powie?
Patrz, odjechała już, pojechała sobie. No nie no, kazałem jej odjechać, no ale przecież no ona, o, to jest...
Nie, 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 nie.
Ona to jest... Co? Co? Co, pojechała?
Zajmowała mi Merola!
O kurde.
<laughs> Nie.
O nie, dobra, spadamy stąd, spadamy, widzowie, co to ma być? Ona jest nienormalna!